7 sierpnia 2023 roku, Nieznana Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj materiał na temat tego, w jaki sposób świat widzieli nasi przodkowie w starożytności, którzy, co ciekawe, opisywali rzeczy, o których teoretycznie nie mogli wiedzieć, dlatego że pisali na temat świata sprzed dosłownie milionów lat. Gdyby opierać się o naszą wiedzę geologiczną i wiedzę na temat tego, jakie na przykład zwierzęta zamieszkiwały naszą planetę miliony lat temu, dziesiątki milionów lat temu, no to wychodzi na to, że nasi przodkowie sprzed kilku tysięcy lat wiedzieli, uwaga, na pewno nie mniej niż współcześni naukowcy. O co tutaj chodzi? Przytoczę za chwilę dwie takie historie. One pochodzą z Ramajany, z tekstu hinduskiego oraz drugi tekst z Mahabharaty. Są to bardzo dziwne teksty, które, jak mówię, opisują świat, o którym starożytni twórcy tych tekstów nie powinni nawet śnić. Pierwszy tekst mówi na temat, uwaga, zimy w Indiach. Jest to legenda, tak się oficjalnie mówi, pochodząca z Ramajany, która dotyczy tropikalnej części Indii, która położona jest między 20 a 15 stopniem półkuli północnej. I ten tekst brzmi następująco. Jesień minęła szybko i nadeszła zima. Pewnego razu o świcie potomek Ragawy udał się nad rzekę Godaweri, aby wziąć przepisaną kąpiel, a dzielny Saumutri z banem w dłoniach, pokornie podążając za nim wraz z Sitą, powiedział do swego starszego brata. Pora roku, którą kochasz, nadeszła, o dobroduszny książę, kiedy wszystko wokół wydaje się być ubrane w lśniący strój. Ziemię, która rodziła obfite plony, ogarnia mróz, woda już nie cieszy, a nie ma nic bardziej pożądanego niż ogień, który daje ciepło. Teraz słońce jest słabe, jest ciągły mróz, przeszywający chłód i głęboki śnieg. Nadeszły długie, zimne noce, kiedy nie można już spać pod gołym niebem, a konstelacja Ruszy wydaje się ledwo widoczna na zaśnieżonym niebie. Śnieg, który przynosi zachodni wiatr, zamienia się w lód, a rano jest nie do zniesienia zimno. Słońce wschodzi późno, ledwo przebijając się przez niskie śnieżne chmury. Opisywana tutaj ta rzeka Godaweri, to jest rzeka, która znajduje się w środkowych Indiach. Jest to bardzo ciekawy tekst, dlatego że tam, ogólnie rzecz ujmując, nie miało być prawa, jeśli chodzi o czasy starożytne, jakiejkolwiek zimy, która opisywana jest w tym właśnie tekście w Ramajanie. W przeczytanym fragmencie mamy tutaj zimę, która jest charakterystyczna dla europejskiej części Rosji czy Ukrainy. I co to może oznaczać? No, ostatnia taka wielka zmiana miała miejsce jakieś 12 tysięcy lat temu, kiedy nastąpiło prawdopodobnie przebiegunowanie. Natomiast nawet jeżeli mówimy o czasie sprzed 12 tysięcy lat temu, to Indie Środkowe powinny znajdować się w strefie bezśnieżnej i w tym raju, bo tak można określić tą część świata, nie powinno być w ogóle zimy, co oznacza, że, uwaga, Ramajana opisuje znacznie wcześniejsze czasy, kiedy Hindustan znajdował się był znacznie wysunięty na południe od swojego współczesnego położenia, albo jest też taka możliwość, że po prostu bieguny były w zupełnie innym miejscu niż ma to miejsce współcześnie. W tej legendzie jest jeszcze jeden bardzo interesujący punkt, aspekt. Otóż obecnie uważa się, że najzimniejszy wiatr wieje z północy. Legenda mówi o zachodnim, zimnym, przenikliwym wietrze. I można sobie teraz zadać pytanie, czy to nie oznacza czasem, że biegun północny znajdował się kiedyś na zachodzie, a słońce wschodziło właśnie z kierunku północnego, jeśli oczywiście kierunek ruchu Ziemi wokół własnej osi był taki sam. Jest to bardzo dziwny, powiem szczerze, tekst, bo on w ogóle nie pasuje do tego, co powinni doświadczać ludzie w starożytności w Indiach. Co pokazuje też, że jak przede wszystkim szerokie spojrzenie można, jak szerokiego spojrzenia można nabrać, kiedy analizujemy te teksty starożytne, dlatego że tam jest wiedza sprzed wielu, wielu pokoleń i jest to coś naprawdę niesamowitego. Naukowcy się tym nie interesują, to jest bardzo ciekawe, europejscy są na to zamknięci. Natomiast faktycznie jest to obraz świata zupełnie inny niż powinien być. Zupełnie inny obraz świata niż nasi przodkowie powinni widzieć. Druga, słuchajcie, sprawa to jest tekst z Mahabharaty, który opowiada o podróży syna Indry Ardżuny jakimś pojazdem latającym przez rozległy ocean w celu pokonania ludu Nivatakavacza, który był ubrany w nieprzeniknione muszle, i ten tekst brzmi tak. Kiedy ja, Ardżuna, opanowałem niebiańską broń i zdobyłem zaufanie niebiańskich, Indra powiedział: we wszystkich trzech światach nie ma teraz nic ponad twoje siły. W fortecy w głębinach oceanu schronili się moi wrogowie, Danawowie, których nazywa się odzianymi w nieprzeniknione muszle. Jest ich 300 milionów, są do siebie podobni. Pokonaj ich. Następnie Ardżuna ofiarował, to znaczy Indra ofiarował Ardżunie cudownie lśniący rydwan prowadzony przez Matalego i tekst brzmi dalej następująco. Po przekroczeniu burzliwego oceanu, największego strażnika wód, rojących się od Teamingilów, Timitimingilów i Makarów, ujrzałem tuż przed sobą miasto pełne Danawów. Następnie Matali szybko opadł na ląd i skierował się w stronę tego miasta, napełniając okolicę rykiem rydwanu. I w tym fragmencie, słuchajcie, no również zostaje naruszone to oficjalne postrzeganie świata przez starożytnych. Tutaj zwracam uwagę na te trzy istoty, które zostały wymienione, które zamieszkiwały głębiny morskie. Chodzi o Teamingile i Timitimingile oraz Makary. W Mahabharacie, gdybyśmy przeczytali tłumaczenie Mahabharaty w języku rosyjskim, to tam są wyjaśnienia do tego tekstu. I w tych wyjaśnieniach jest napisane, że Timingile to były ogromne ryby, które połykały wieloryby. Z kolei Timitimingile to były potwory morskie, które połykały te wcześniejsze Tyamingile, czyli były większe od nich, a makary to były ogromne potwory morskie podobne do krokodyli morskich. I teraz jakie to ma w ogóle odniesienie do świata rzeczywistego? Mogłoby się wydawać, że to są jakieś tam, powiedzmy, historie wymyślone, ale śledząc rozwój organizmów żywych na Ziemi, ogromne drapieżne ryby i też potwory morskie istniały, słuchajcie, wcześniej, miliony lat temu, powiedzmy od jakichś 25 milionów lat temu do 1,5 miliona lat temu oceany Ziemi zamieszkiwały olbrzymie rekiny, megalodony, których długość dochodziła do 22 metrów. One ważyły nawet do 50 ton. One żerowały właśnie na wielorybach i to były te wspomniane wcześniej Tyamingile. Wcześniej jeszcze, bo między 45 a 36 milionów lat temu w Eocenie, w ciepłych morzach żył największy chyba drapieżnik morski, o jakim wiemy, mowa o bazylozaurze, którego długość ciała dochodziła do 20 metrów, który również żywił się wielorybami. Jego ciało było takie, miało charakter takiego wężowatego, więc no, ogólnie jest tak, że wcześniej, miliony lat temu, dziesiątki milionów lat temu, morza roiły się od drapieżników, od takich drapieżnych ichtiozaurów, które przypominały kształtem delfiny, których długość ciała przekraczała nawet 20 metrów. I wydaje się, że coś takiego, takie stwory zostały opisane w Mahabharacie. W 2008 roku belgijscy i włoscy paleontolodzy na pustyni Ica w Peru w tej samej warstwie co pozostałości po megalodonie odkryli szkielet kopalnego wieloryba drapieżnego, który był szacowany, jego wiek był szacowany na 12-13 milionów lat. Miał około 18 metrów, jeżeli chodzi o długość zębów. To było coś naprawdę niespotykanego. To były większe zęby niż te, które posiada rekin. I to stworzenie zostało nazwane mianem Lewiatana Melvillei. O Lewiatanie też jest napisane w Biblii między innymi, czy jest to przypadek, czy nie, trudno stwierdzić, ale właśnie tego typu istoty żywiły się wielorybami o wielkości około 10 metrów długości, więc to są rzeczy, które teoretycznie mogą wydawać się dziwne, natomiast tak jak powiedziałem, gdybyśmy zapoznali się z historią Ziemi, to by się okazało, że tak nie jest. To mi przypomina też te mapy, między innymi Piri Reisa, Oronteusza Fineusza, które pokazywały świat też zupełnie inny, gdzie Antarktyda była wolna od lodu i tak dalej. Więc to są rzeczy, które naprawdę naukowcy nie chcą się za to zabrać, bo to po prostu przeczy tej oficjalnej wersji wydarzeń. Natomiast nikt, naprawdę nikt nie wykazał, że są to jakieś rzeczy, które nie istniały. Te makary, o których wcześniej wspomniałem, to były takie istoty, które przypominały kształtem krokodyle.
To mogły być na przykład koronozaury, mosozaury, które według naukowców wymarły pod koniec okresu kredowego jakieś 65,5 miliona lat temu. Też oczywiście można sobie zadać pytanie, czy czasem te teksty starożytne to też nie jest jakieś echo cywilizacji tak starych właśnie sprzed milionów lat. No, tego oczywiście nie potwierdzimy, nie wykluczymy, no bo nie mamy na to dowodów, chociaż są tacy badacze, którzy uważają właśnie, że cywilizacje mogą być aż tak stare. Tak więc to wszystko w dzisiejszym nagraniu. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia już w następnym materiale. Cześć.